Jesteśmy na warsztatach organizowanych przez Polski Związek Wynajmu i Leasingu Pojazdów, który jest organizowany wspólnie z firmą Autenti. Staramy się edukować branżę leasingu i wynajmu do tego, jak skutecznie, bezpiecznie wdrażać rozwiązania cyfrowe, w tym formę dokumentową, ponieważ ustawa deregulacyjna obowiązuje od 13 lipca, natomiast wiemy, że nie wszystkie firmy jeszcze wdrożyły formę dokumentową do swoich procesów podpisywania umów i wniosków leasingowych czy na najem, dlatego dzielimy się tym doświadczeniem, żeby jak najbardziej pomóc we wdrożeniach i skutecznej, można powiedzieć, depapieryzacji. Biznesu nie trzeba przekonywać, biznes wie, że musi być szybko, musi być praktycznie na jeden klik, natomiast z perspektywy specyficznej branży, to znaczy branża, która jest obowiązana przepisami AML-owymi, musi dbać o to, żeby tożsamość osoby, która bierze, finansuje dany przedmiot, była zweryfikowana. No, dba o to, żeby to było zgodne z prawem, więc idealnie, można powiedzieć, nasz ekosystem usług zaufania się w to wpisuje, ponieważ nie tylko podpisy, ale również cała warstwa dowodowa i cały etap związany z weryfikacją tożsamości jest zaopiekowany u nas właśnie w Autenti.